Po wpisaniu w wyszukiwarkę przyprawnik turystyczny wyskoczy setka propozycji, od tandetnych plastikowych breloczkowych po te bardzo eleganckie, skórzane, wykonane na zamówienie. Pomijam kwestie ładne, brzydkie, funkcjonalne, kto co lubi i w jaki sposób to wykorzysta i jego sprawa. Doceniam natomiast szczególnie te, które wykonane są własnoręcznie z dbałością o detale. Na mój przyprawnik składa się organizer Solognac o wymiarach dziesięć na czternaście centymetrów i szklane buteleczki o pojemności dziesięć i dwadzieścia mililitrów zamykane na zakrętkę. Jak widać, saszetka posiada elastyczne szlufki, w które wsuwam buteleczki oraz dwie małe kieszonki. Do jednej z nich wkładam pyszne herbatki. Saszetkę zabieram nie tylko na wyjazdy w plener, ale także wrzucam do codziennego plecaka, gdzie znakomicie przydaje się w pracy. Nie ukrywam, że przyprawnik robi furorę wśród znajomych i każdy, kto pierwszy raz zobaczy, musi oczywiście pomacać, zapytać i tym samym przeszkadza w spożywaniu. I do tego jeszcze co chwilę smacznego, smacznego, smacznego. W moich butelkach znajduje się sól i pieprz, ostra papryka, mieszanka ziół, majeranek i suszona bazylia z pomidorami i czosnkiem. Nie zabieram oliwy, bo zawsze z płynnego <laughs> kropelczyna uleci, a tłuste ciężko usunąć. <laughs> Nie polecam buteleczek plastikowych i nie polecam korkowych zatyczek. Korek, tym bardziej niewielkich rozmiarów, jest po prostu bardzo kruchy. Przyprawnika używam od roku i sprawdza się idealnie. Po wrzuceniu do plecaka pięćdziesięciolitrowego, gdzie ścisk jest większy niż w plecaku E D C, jak do tej pory żadna butelczyna nie pękła. Jedyny minus, który nieznacznie mi przeszkadza, to zamykanie saszetki, ponieważ butelki lekko wypychają wewnętrzną lamówkę na suwak, ale to tylko dwa centymetry problemu. Przyprawnik nie wymaga konserwacji, w pewnym stopniu jest deszczoodporny, zabrudzenia zetrzesz palcem lub zwilżoną szmatką, w razie czego posłuży jako organizer do innych przedmiotów. Ot to taka moja propozycja dla tych, którzy lubią popieprzyć w plenerze lub posolić, a chcą mieć pod ręką zestaw przypraw w porządnym etui. Drugi patent to wykorzystanie plastikowej butelki, na przykład po wodzie utlenionej, którą można kupić za trzy złote, więc w cenie trzech złotych masz pancerną wręcz butelkę o pojemności stu mililitrów, do której przelewam żel do mycia ciała i chowam do kosmetyczki. Nie muszę zabierać całego żelu lub szamponu, nie korzystam z próbek, więc moim zdaniem tak tania i mocna butelka to dobre rozwiązanie na zminimalizowanie zawartości w kosmetyczce i nie tylko. W drogeriach dostępne są przeróżne zestawy podróżne o różnej pojemności i rozpiętości cenowej, ale butelka po wodzie utlenionej lub spirytusie jest pewną alternatywą. Jeśli macie jakieś ciekawe pomysły na wykorzystanie przedmiotów, opakowań, narzędzi codziennego użytku do innych zastosowań, to dajcie znać w sekcji komentarze. To tyle, do następnego. Hej!